Ta dynamika odzwierciedla większy problem przenikający społeczeństwo. Tradycja ceny panny młodej podnosi kluczowe kwestie dotyczące praw kobiet oraz pilnej potrzeby zwalczania praktyk, które narażają je na sytuacje zagrożenia i przemocy. W końcu miłość nie powinna mieć ceny, prawda? To ważna refleksja, którą wszyscy powinniśmy podjąć, dążąc zawsze do równości i szacunku w relacjach. Co o tym myślisz? Numer dziewięć. Tajlandia. W Tajlandii małżeństwo ma swoją cenę, znaną jako simsot, ale spokojnie, to nie jest zakup panny młodej jak w innych krajach. Simsot to kwota, którą pan młody płaci rodzinie panny młodej podczas ceremonii zaręczyn. To dowód dobrej woli, pokazujący, że jest gotowy zatroszczyć się o swoją ukochaną. I nie myśl, że mówimy o symbolicznych wartościach. Wartość simsot może się znacznie różnić w zależności od sytuacji panny młodej. Jeśli była już zamężna, ma dzieci lub powiedzmy nie jest już nienaruszoną kwiatuszką, cena może być niższa lub wręcz zerowa.